Witajcie, moi drodzy. Jesteśmy w hotelu Marriott. Tak, to właśnie tu odbędzie się nasza gala jubileuszowa. Wybraliśmy miejsce, które jest urokliwe. Jesteśmy w Sopocie, tuż przy plaży, którą za chwilkę zobaczycie. Zapraszamy Was serdecznie, musicie być z nami.
Nasze stowarzyszenie jest najstarsze w Polsce. 30 września obchodzimy galę jubileuszu 30-lecia, na której nie może Was zabraknąć. Czeka na Was ciekawa debata, gość specjalny, a wieczorem bawimy się do wschodu słońca przy świetnej muzyce.
Moi drodzy,
Czekamy na Was z niecierpliwością
30 września
w Sopocie.
w hotelu Marriott,
Zapraszamy!
tuż przy plaży. Nie może Was zabraknąć. Czekamy na Was.